Pośrodku kosmosu na niebie jarzy się przerażające światło. To sen, który kończy się, gdy Riya się budzi. Nie wie, gdzie się znajduje i wciąż widzi przerażające wizje ludzi umierających w ekstremalny sposób. Jednak jest to również koszmar i tym razem budzi się naprawdę na podłodze swojego pokoju z kilkoma ranami na ciele i amnezją. Sztuczna inteligencja stacji mówi jej, że wykryła nienormalną aktywność i że z powodu awarii systemu należy ponownie uruchomić zasilanie rezerwowe. Obolała Riya wstaje i chwyta latarkę, by zbadać sprawę. Podczas spaceru znajduje wiele plam krwi, a nawet ciało członka załogi. Riya zabiera nóż z jego klatki piersiowej, po czym przechodzi do innego pomieszczenia, gdzie znajduje kolejne ciało. Kiedy w końcu znajduje pokój kontrolny, ponownie uruchamia zasilanie i otwiera drzwi. Na zewnątrz znajduje bardzo ciemną planetę i worek na zwłoki z kolejnym martwym członkiem załogi. Gdy popół opada wokół niej, Riya rozgląda się i zauważa cień, który kopiuje jej ruchy, zanim zniknie. Riya nie wie, gdzie jest i kontynuuje poszukiwania, ale zatrzymuje się, gdy prawie spada na klif. Spogląda w górę i odkrywa przerażające światło ze swojego snu. Nagle Riya zaczyna kaszleć i odczuwać zawroty głowy z powodu zanieczyszczonego powietrza, więc pędzi z powrotem na stację, upadając kilka razy po drodze. Gdy zamyka drzwi, komputer informuje, że poziom tlenu jest zagrożony. Riya słyszy, jak ktoś wypowiada jej imię i ma wizję atakowanej załogi, w tym przyjaciela z gnijącą twarzą. Następnie retrospekcja pokazuje ją przy stole szczęśliwie dzielącą posiłek z załogą. Niektórzy z nich chcieli zbadać planetę i byli pod wrażeniem, ponieważ atmosfera była już prawie oddychalna. W teraźniejszości Riya nakłada plaster leczniczy na szyję i bierze prysznic, zastanawiając się, kim i gdzie jest. Następnie przeszukuje pokoje, widząc przebłyski twarzy swoich kolegów z drużyny. W notatniku Riya znajduje kilka notatek na temat stacji i zdjęcia, na których zajmuje się roślinami. W tym momencie słyszy hałas, a komputer wykrywa ruch przy śluzie powietrznej w strefie pierwszej. Riya ostrożnie rusza w tamtym kierunku i zauważa, że ktoś wali w drzwi. Przygotowuje nóż i gdy tylko osoba wchodzi do jej korytarza, popycha go na ziemię i rozbija jego hełm. Brion zna jej imię i przedstawia się, więc pozwala mu odejść, ponieważ pamięta jego imię wspomniane we wcześniejszej retrospekcji. Był na orbitalnym monitoringu i zszedł na dół, ponieważ otrzymał wezwanie pomocy od Rii. Najwyraźniej członek załogi oszalał i zaatakował pozostałych. Podczas gdy Riya pokazuje Brionowi ciała i mówi mu, że niewiele pamięta, zdają sobie sprawę, że brakuje jednej z ich członków załogi, Clark. Brion przywołuje swojego medbota, który skanuje Rię i opatruje jej rany, podczas gdy Brion opowiada jej o Ziemi. Siedem statków kosmicznych zostało wysłanych w celu znalezienia planety nadającej się do zamieszkania i wszystkie pozostałe zawiodły. Riya jest siódmym statkiem i ostatnią nadzieją ludzkości. Wylądowali na planecie Koi czterysta czterdzieści dwa, którą nazwali Ash. Brion przez cały czas przebywał na orbicie, aby pozostać w kontakcie z Ziemią i działać w nagłych wypadkach. Riya zdaje sobie sprawę, że światło, które widziała na niebie, było statkiem orbitalnym. Po tym, jak Medbot kończy zajmować się Rią, Brion patrzy na skan i wyjaśnia, że jej mózg jest spuchnięty z powodu urazu tępym narzędziem, co wyjaśnia amnezję.
Riya nadal jest sfrustrowana tym, że nie pamięta, kim jest, a Brion mówi jej, że dołączyła do programu, ponieważ chciała szukać odpowiedzi i dowiedzieć się, co jest we wszechświecie. Później Riya próbuje zasnąć, ale nie może, ponieważ jej drzwi nie chcą się zamknąć. Wciąż ma halucynację, że członek załogi patrzy na nią przez szparę, co daje jej przebłyski strasznego potwora. Koncentruje się, aby się uspokoić i zdaje sobie sprawę, że drzwi były zamknięte przez cały czas. Później Riya zakłada kombinezon, aby zabrać ciała ze stacji. Martwi się o Clark i zastanawia się, czy jest gdzieś na planecie. Brion uważa, że muszą zapomnieć o Clark i skoncentrować się na swojej sytuacji, wskazując, że mają mało tlenu. Jego priorytetem powinno być odejście, ponieważ statek orbitalny tylko od czasu do czasu łączy się ze stacją. Następny skład będzie za dwanaście godzin. Nagle Riya widzi poruszającą się martwą twarz i ma więcej przebłysków ataku, więc w panice pędzi z powrotem na stację. Kiedy Brion próbuje sprawdzić, co się z nią dzieje, ona pęka i mówi, że po prostu musi odpocząć. Następnie Riya idzie do pokoju z krwią i próbuje podnieść nożyczki, ale upuszcza je, gdy widzi wspomnienie siebie dźgającej kolegę z załogi. Riya pędzi do swojego pokoju i zakłada kolejny plaster z lekiem, po czym załamuje się. Kiedy się uspokaja, znajduje Briona i przeprasza za swój wybuch. Podczas gdy obserwują straszliwą burzę piaskową na zewnątrz, Riya wciąż ma wizję śmierci swoich kolegów z załogi, a Brion potwierdza, że spotykała się z jednym z nich. Chwila zostaje przerwana przez komputer informujący ich, że kadłub został naruszony, a poziom tlenu jest krytyczny. Duet zakłada kombinezony i przeszukuje pomieszczenia, aż znajduje dziurę w ścianie. Z narzędziami w ręku Riya wchodzi do środka i znajduje dowód, że ktoś już tu był. Słyszy dziwny hałas i zaczyna podążać za nim, ale przejście staje się zbyt wąskie, aby przejść. Riya nie ma innego wyjścia, jak tylko zdjąć hełm, więc nie może już rozmawiać z Brionem i będzie oddychać dość złym powietrzem. Teraz może poruszać się z łatwością i znajduje luźny kawałek metalu, który powodował hałas. Podczas gdy Riya pracuje nad naprawą dziury, ręka sięga i próbuje ją złapać, powodując kolejną wizję topniejącej twarzy. Ręka szybko znika, ponieważ jest to również halucynacja, a Riya pospiesznie kończy pracę. Po powrocie do głównego pokoju opowiada Brionowi o niektórych swoich wizjach. Teoretyzuje, że Clark weszła w kontakt z jakimś patogenem, który wywołał u niej załamanie psychiczne, coś w rodzaju wścieklizny. Brion przypomina jej, że stracili trzydzieści procent tlenu i że skład odbędzie się za pięć godzin, więc Riya musi zapomnieć o ratowaniu Clark lub znalezieniu odpowiedzi i skoncentrować się na ucieczce. Aby się nie nudzić, Riya ponownie przeszukuje pokoje swoich kolegów z załogi i przypomina sobie, jak jej chłopak Kevin grał dla niej muzykę. Nagle widzi siebie w lesie w pięknych ubraniach z dronem latającym w pobliżu. Kevin również tam jest, patrząc na tunel w ziemi, z którego wydobywa się bardzo jasne światło. Kiedy Kevin mówi, że to boli, sceneria zmienia się i teraz jest dźgany nożem na stacji przez Rię. Po zaskoczeniu przez potworną twarz, Riya budzi się w łóżku. Myśląc o tym, co widziała, sprawdza inny pokój i znajduje drona obok migającego ekranu.
Riya podłącza drona do medbota i znajduje nagranie załogi eksplorującej planetę. Za niektórymi skałami znaleźli pokryty metalem tunel w ziemi. Zespół zdał sobie sprawę, że cała atmosfera również została wyprodukowana, co oznaczało, że ktoś tu już terraformował. Nagle tunel zaczął świecić, a energia uderzyła jednego z chłopaków w twarz, przez co poleciał. Kiedy go sprawdzili, okazało się, że ma pęknięty hełm i poparzoną twarz. Następnie z tunelu zaczął wydobywać się dym, płomienie i elektryczność, a dron zarejestrował to samo w wielu odległych miejscach. Brion przerywa oglądanie Rii, a ona oskarża go o to, że wie o wszystkim, ale on przysięga, że tak nie było. Wiedział tylko, że zespół wyruszył na misję, ale stacja i łączność pogrążyły się w ciemności. Riya nie wierzy mu i kłócą się przez chwilę, zanim mówi mu, że jej wizje wskazują, że zlikwidowała kilku członków załogi. Musi wiedzieć, czy są prawdziwe, czy nie i dlatego chce zostać. Przyznaje również, że kiedy jej plastry medyczne zanikają, odzyskuje wspomnienia. Wściekły Brion odmawia opuszczenia następnego składu i mówi, że nie ufa osobie, którą może się stać bez plastrów. Ich priorytetem jest poinformowanie Ziemi, że znaleźli technologię terraformowania, która może uratować ludzkość. Chwilę później, gdy Riya się pakuje, Brion przychodzi przeprosić za pęknięcie i upewnić się, że założyła nową naszywkę. Ponieważ plastry wydają się być coraz mniej skuteczne, Brion zakłada drugi na jej szyję. Po jego wyjściu Riya odczuwa zawroty głowy i zdejmuje plaster, co wywołuje wspomnienie. Przypomina sobie, jak jeden z chłopaków zaatakował ją, zmuszając do walki, by się bronić. Jej uderzenia nie dały wiele i była łatwo obezwładniona, ale kiedy facet próbował ją udusić, udało jej się złapać nożyczki i zaatakować go, aby się odsunął. Bez względu na to, ile razy go dźgnęła, mężczyzna wciąż się poruszał, więc Riya schowała się pod stołem, by dźgnąć go w nogę i zmusić do upadku. Następnie usiadła na nim i dźgała go wielokrotnie, aż padł martwy. W teraźniejszości Riya upada na łóżko, ale kolejne potworne wizje sprawiają, że się budzi. Dochodzi do wniosku, że patogen zainfekował całą załogę i dlatego ich zlikwidowała. W tym momencie słyszy dziwny hałas i podąża za nim, myśląc, że to Brion, ale zamiast niego znajduje Clark w skafandrze. Przerażona Riya ucieka i chwyta broń, po czym chowa się w otworze wentylacyjnym, gdzie zszokowana znajduje martwego Briona z poparzoną twarzą. Kiedy Clark zagląda do otworu wentylacyjnego, Riya skacze na nią i dochodzi do walki. Po wymianie kilku ciosów Riya aktywuje broń, a Clark używa stołu, by powstrzymać ogień, ale płomienie i tak dosięgają jej kombinezonu. Riya wykorzystuje okazję do ucieczki, ale potyka się i upada. Clark podąża za nią i rozbija gaśnicę ciosem, aby ugasić ogień. Walka trwa dalej, gdy kobiety przechodzą przez wiele pomieszczeń, aż docierają do łazienki. Pod prysznicem Clark uderza twarzą Rii w ścianę, co wywołuje wspomnienie tego samego, co wydarzyło się wcześniej. Riya podłącza prysznic do kasku Clark i odkręca wodę, która powoli topi ją na śmierć.
Zdając sobie sprawę z tego, co zrobiła, Riya zabiera ciało Clark do medbota, ale ten nie potrafi ożywiać ludzi. Nie wykrywa również żadnych infekcji, co oznacza, że Clark walczyła z nią tylko dlatego, że Riya zaatakowała ją pierwsza i prawdopodobnie myślała, że to ona jest zainfekowana. Komputer ogłasza, że za chwilę odbędzie się walka, więc Riya przebiera się i wychodzi na zewnątrz. Po wrzuceniu ciała Clark do torby, wchodzi na pokład promu i jest zaskoczona, gdy znajduje krew i połamane rzeczy. Martwiąc się, próbuje sprawdzić komputer, ale nie działa, co oznacza, że wahadłowiec również nie będzie w stanie dotrzeć do orbitalnego statku kosmicznego. Później Riya wraca na stację i zakłada jeszcze dwa plastry. Następnie odzyskuje ciało Briona i każe medbotowi go przeskanować. Test wykazuje, że Brion nie żyje od pięćdziesięciu jeden godzin, co nie ma sensu. Riya słyszy głosy mówiące, że to jej wina i wyrywa się z tego, gdy komputer wykrywa niezwykłą formę życia. Riya zaczyna przeszukiwać statek, aż znajduje tajemniczy cień z początku. Przybiera on kształt Briona i Riya zdaje sobie sprawę, że to coś wykorzystało ją do zlikwidowania Clark. Po kolejnej przerażającej wizji Riya zastyga i dochodzi do wniosku, że ten cień jest samą infekcją. Nazywa siebie częścią niej, dotykając jej głowy, by jej to pokazać. Jego palce przechodzą przez jej skórę, aż Riya widzi kolejne wspomnienie. Po powrocie zespołu na stację, dwóch chłopaków znalazło stworzenie w ścianach i wtedy stracili łączność ze statkiem orbitalnym. Podczas gdy Brion poleciał na planetę wahadłowcem i wszedł na stację, załoga znalazła dziwne stworzenie, które dostało się do ich komputerów. To właśnie ten obcy zrobił dziurę w ścianie i użył jej do rozprzestrzenienia się po całym statku. Załoga chciała się ewakuować, ale Riya przekonała ich, że pokonanie stworzenia da im dostęp do technologii terraformowania, co zawsze było celem ich misji. Pobrała próbkę od obcego w komputerze i obejrzała ją w laboratorium, aby odkryć samoreplikującą się technologię. Jednak próbka zaczęła rosnąć i rozbiła naczynie, by zaatakować członka załogi. Weszła do jego głowy przez nos i po kilku wstrząsach przejęła kontrolę nad jego ciałem, co wywołało walkę, która zakończyła się zlikwidowaniem go przez Rię nożyczkami. Podczas gdy Clark odciągnął Rię, Kevin sprawdził ciało, które nagle się obudziło i zaczęło go dusić. Riya pobiegła uratować swojego chłopaka i razem zaczęli walczyć z kosmitą w ciele ich przyjaciela. Istota najwyraźniej dała astronaucie super siłę i lepszy refleks, ponieważ mogła dość łatwo walczyć z dwiema osobami jednocześnie. Kiedy Kevin był bliski śmierci, Riya zawołała jego imię i rzuciła skalpel. Usłyszenie imienia sprawiło, że ich przyjaciel zyskał na sekundę jasność, ale Kevin tego nie zauważył i przeciął mu szyję. Obcy wyszedł z martwych ust i wszedł do Kevina przez ucho, aby przejąć kontrolę nad nowym ciałem. Kevin rzucił się w pogoń za Rią i roztrzaskał jej głowę o ścianę. Gdy już miał ją wykończyć, do walki z nim stanęła Clark w kostiumie. Udało jej się zadać kilka ciosów, ale Kevin obezwładnił ją i zerwał jej hełm, by nieustannie uderzać ją w twarz. W tym momencie wszedł Brion i był przerażony potworną twarzą Kevina, więc uciekł, aby ukryć się w otworze wentylacyjnym.
Jednak Kevin podążył za nim i szybko zlikwidował go rurą. Tymczasem Riya założyła nowy hełm na głowę Clark i zmusiła ją do opuszczenia stacji dla bezpieczeństwa. Następnie chwyciła nóż z kuchni, słysząc, jak obcy używa łagodnego głosu Kevina, by ją zwabić. Riya udała, że daje się nabrać, a gdy był wystarczająco blisko, dźgnęła go nożem. Obcy natychmiast opuścił jego ciało i wszedł do jej przez ranę na czole. Jednak zanim zdążył przejąć kontrolę, Riya pospiesznie zażyła mnóstwo leków, które zablokowały zarówno jej wspomnienia, jak i moc stworzenia. Dziwna obecność, którą komputer wyczuwał od momentu przebudzenia, była pasożytem w jej ciele przez cały czas. W teraźniejszości obcy ciągle przemawia do jej umysłu, mówiąc, że ludzie są nieefektywni i skazani na samozniszczenie, więc nie chce dzielić się z nimi swoją technologią. Riya nie pozwala mu się kontrolować i usuwa swoje plastry, co kładzie kres wszystkim halucynacjom, w tym Brionowi, którego nigdy z nią nie było. Komputer ogłasza, że poziom tlenu osiągnął poziom krytyczny, podczas gdy Riya każe Medbotowi przeskanować ją tym razem naprawdę. Robot znajduje pasożyta i boleśnie wkłada mechaniczne ramię w jej ranę na czole, aby go usunąć. Trwa to kilka minut, a serce Rii zatrzymuje się, ale po zobaczeniu kolejnego jasnego światła budzi się w samą porę, aby zobaczyć, jak robot usuwa obcego, który natychmiast ucieka. Riya myśli, że to koniec, ale stworzenie przejmuje ciało Briona i przekształca się w potworną formę, by ponownie ją zaatakować. Rozpoczyna się nowa walka, a obcy próbuje udusić Rię, uderzając ją mackami. Chwyta upadły śrubokręt i dźga stwora w czoło, po czym kopie go. Następnie Rii udaje się założyć kombinezon, po czym ponownie walczy z kosmitą. Wbija mu nóż w klatkę piersiową i uderza go jeszcze kilka razy, po czym biegnie do innego pomieszczenia, aby złapać dzierżyciela. Stwór rusza za nią, podczas gdy jego ciało nadal mutuje. Dopada Rię w laboratorium, gdzie ta strzela ogniem do puszki ze sprayem, tworząc ogromne płomienie, które ostatecznie pokonują potwora, spalając go na śmierć. Następnie Riya podpala całą stację i biegnie z powrotem na wahadłowiec. Tym razem udaje jej się uruchomić system i wystartować, przelatując przez atmosferę w samą porę, by dotrzeć do statku orbitalnego, gdy ten ustawia się w linii z planetą. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.